Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o czasie. Czasie nam danym. Czas to zasób osobisty. Jest dedykowany wszystkim czynnościom danego dnia i rozłożeniu ich równomiernie, aby jedna nie odbywała się kosztem innych. Tymczasem traktujemy czas jako nadrzędny, a my jesteśmy mu poddane i upychamy w konkretną godzinę czy dany dzień wszystko, co możliwe, robiąc wiele czynności byle jak, pokazując sobą byle jakość. Co więc zrobić, aby odzyskać zarządzanie czasem? Przede wszystkim rozpisać go na czynniki pierwsze, a więc zrobić diagram, na co mam dedykować czas danego dnia, tygodnia, czy miesiąca, czy wreszcie roku. I dokonać pewnego rozgraniczenia, kiedy coś zaczynam i kiedy kończę w danym dniu, a potem przejście do kolejnej czynności, żeby wszystkie były w harmonii i żeby nie pominąć tego, co istotne. To byłoby na tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.